Pamiętacie taki polski film, gdzie koło sklepu spożywczego ludzie przechodzili i zawsze się potykali o przewód elektryczny? Ja sądzę, że tutaj to takie samo zjawisko nastąpiło.
A skąd on, co on tu robi?
Nie wiem, to ty mi powiedz.
Słuchajcie, witamy. W sesji chyba teraz będzie, patrząc na stan tego auta, Poczuj Klasyka w warsztacie, bo to jednak autoprojekt. Natomiast to jest takie spełnienie już ostatniego marzenia, jeśli chodzi o Ople klasyczne, takie z lat 90., 2000, 80. Wydaje mi się, że skompletowaliśmy już w zasadzie całą kolekcję. No i cóż, dzisiaj, moi drodzy, spróbujemy tą bestię odpalić. Porzucił nam ktoś ją w lesie, ale my znaleźliśmy kluczyki do niego, znaleźliśmy benzynę. Samochód generalnie zaraz przejrzymy, zobaczymy, czy tam ma olej, ma płyny. Jest takim projektem od 2018 roku, no bo miał małą kolizję z przodu. Pokażemy Wam zdjęcia, jak on wyglądał, bo nie był zdemolowany. I myślę, że dzisiaj też trochę opowiemy o w ogóle Speedsterze, o tym, jak wygląda to auto, dlaczego jest takie szczególne i co ma wspólnego z Lotusem. Zabieramy się do roboty. Zaczniemy od tej ładniejszej strony, niedotkniętej. Później Wam pokażemy przód. No a misja dzisiaj jest go trochę rozkleić, bo on był transportowany, jest skompletowany, mamy wszystkie części do niego.
Jest w specyficznej okleinie.
<laughs> Tak, jest w okleinie takiej tej druciarskiej, czyli taśma, folia i ten, aczkolwiek człowiek, który sprzedała, właśnie wyjął tu kratkę, żeby nie odleciała, naprawdę bardzo fajnie przygotował ten samochód.
<laughs> Folia. Jeszcze
No a przed nami przywrócenie go do właściwych tych. Jest zabawna historia, bo pokażę Wam coś. Dobra, słuchajcie. Moi drodzy, specjalnie dla Was przyniosłem taki rekwizyt, żeby Wam coś udowodnić. Ale tu jest wszędzie zero, dlatego że
to jest nadwozie z laminatu.
mówili, że teraz robią auta plastikowe, jednak robili kiedyś. A naszym celem... A wiesz dlaczego z laminatu? I po co?
No pewnie chodzi o masę też, no nie?
Masę.
No.
Auto, słuchajcie, waży 950 kg. Tam różne wersje silnikowe, to jest akurat Speedster Turbo, więc ciutkę więcej waży. I ma 200 koni.
Czyli no to ma piękny stosunek masy do mocy. Mocy do masy.
Czy mocy do masy, jak zwał, tak zwał.
Mocy do masy.
Więc słuchajcie, tutaj do tego auta blacharza nie potrzebujecie, tylko potrzebujecie modelarza. A z racji tego, że mamy już doświadczenie z DeLoreanem, bo DeLorean też jest z włókna szklanego cały, wiemy jak już to ogarniać.
Mhm.
No i co? Będziemy przywracać go do stanu świetności. A teraz zrobimy mały unboxing. Dobra, ja się dobieram do silnika.
Pomogę Ci troszeczkę.
Wiesz, że kosiarkę wystawiam z garażu na dwór i będę go wstawiał?
<laughs> Czyli kosiarka teraz będzie mokła. O, jaki fajny siłownik jest do klapy.
No, zobacz, co tu się dzieje. Patrz, płyn ma, wodę ma, dobra.
Tutaj jest połowa sukcesu.
To jeszcze pół sukcesu.
Powiedz mi jedno pytanie, dlaczego wszystkie panele poobklejał taśmą? Przecież to wszystko... A, troszkę.
Wiesz co, żeby nic nie odpadło. To jest wszystko złożone tak, żeby było złożone.
Okej.
On był przygotowywany do malowania.
Mhm.
Więc my Wam też pokażemy, jak wygląda ten samochód, bo ma bardzo fajną budowę. Bo tutaj jest plastik, ale całe podwozie, chassis to się nazywa, jest zrobione z aluminium.
Czyli też lekkiego materiału.
Czyli taka łódeczka. Zaraz w ogóle Wam pokażemy, jak on wygląda, natomiast teraz muszę się dobrać do silnika.
Słuchajcie, ja już zauważyłem, że silnik jest poprzecznie, nie wzdłużnie.
<laughs> A dobrze, że zauważyłeś, że jest z tyłu, a nie z przodu.
Okej.
Czekaj, tu jakaś rura, która jest nie wiadomo do czego.
Tu jak była już jakaś rura. <laughs> Pewnie do chłodzenia, nie. Nie. Wiązki.
O kurde, będą jaja, chociaż no zobaczymy.
Nie, może to jest odczepione
A to jest od tego, to trzeba wziąć pod zamka.
od zamka. Tak.
Dobra, nie wkręci się do niczego, a teraz trzeba zlokalizować, gdzie jest miarka oleju. Full i czysty, ale jaja.
Jest czysty. To się chwali.
Także my nie będziemy, słuchajcie, odpalać samochodu bez sprawdzenia oleju, także sprawdziliśmy olej. I teraz tak, Kamil, jak myślisz, gdzie jest kurde akumulator?
Amokulator? Amokulator może być z przodu dla rozłożenia mas, mi się wydaje.
Bo tutaj akumulatora nie ma. Pewnie tak będzie, więc trzeba dobrać się do przodu. No a słuchajcie, teraz jesteśmy z tej... Poczekaj, nie tak, nie tak, nie tak. Z tej mniej fajnej strony, czyli przód auta.
Czyli z przodu.
Robimy unboxing taśmy <laughs> klejącej.
No, powiem Ci, że mi się do końca nie udało to ładnie zrobić, ale dobrze, że to auto dłużej nie postało z tą taśmą, bo by był problem. O, już. Patrz, jak ładnie zabezpieczył, tam są takie włożone.
Tak, to totalnie, wiesz, to jest wszystko, bo to jest złożone tak, żeby tym przejechać.
Musisz chyba... O.
No dobra.
Mamy.
Jest, są klemy?
Jest. Są.
A, jest i akumulator, ale jaja.
Tak. I też jest rozbrojony, wiesz co?
Tak, bo to wszystko będzie, wiesz, zdjęte. Zobacz, jest...
Słuchajcie, fajnie jest umieszczona chłodnica, bo chłodnica jest umieszczona leżąco.
Tak, zaraz wam to pokażemy. Natomiast teraz, Kamil, z racji tego, że jesteśmy we dwoje tylko, musimy to jakoś wyoperować statywem.
Kluczyki posiadasz?
Posiadam nawet, wiesz, bateryjki wymieniłem.
Fajnie. O, ostrożnie, ostrożnie.
Brawo, ja. Czyli ten przód jest taki, nie opierać się o niego.
Tak. Raczej tak. No jest tu pęknięte, ale to się chyba załatwi, bo to jest włókno szklane całe.
Tak, to jest włókno szklane, także ja się tym zupełnie nie przejmuję.
Fajnie też jest umiejscowiona wycieraczka, bo centralnie. Jest tylko jedna. Też pewno dla zmniejszenia mas.
Mamy przyłożony prąd.
Dobra.
Dobra, Kamil, zakłady.
Odpali. Będzie musiał pokręcić, bo pewno gdzieś paliwo zeszło, tak?
Za pierwszym, za drugim,
Za trzecim.
za trzecim.
Mówimy o... No, ja za trzecim.
Ja znam procedurę odpalania, bo ona też jest nietrywialna, zaraz wam pokażemy. Zobaczcie, kluczyk wygląda tak. Opelek standardowy z diodką, ty nawet świeci. I taki pilocik do startu. Więc zobaczymy. Ja się spróbuję wgramolić do tego.
No, nie będzie ci łatwo. I teraz... Okej.
Dobra, wycieraczka działa. A zobacz, jest ustawiona na środek.
Tak.
Paliwo jest.
Drugi. Czyli...
Dobra, ja teraz mam zagwozdkę, bo jest tutaj pilot. Teraz jest, świeci się na czerwono. A właśnie, teraz pytanie, jak to... Dobra, jest. Ty, a paliwo? Niby pokazuje, że jest.
A powiedz mi, czy słychać tu pompkę?
Daj mi rękę, panie. Kurwa, ja pierdzie. Ulala.
No powiem wam, że nie jest łatwo wsiadać i wysiadać z takiego auta.
Dobra, ja na razie prąd mu wyłączę.
Okej. Czyli chwila rozczarowania. Auto niestety na razie nie odpaliło, ale jesteśmy dobrej myśli.
Dobra, to teraz trzeba bak zlokalizować. Daj kluczyk, z tej strony jest. Ale nie, on ładnie gada, w sensie jeszcze nie gada, ale myślę, że nie będzie jakiegoś problemu z tym.
Znaczy kręci.
To co, spróbujemy zalać to, co mamy. Ciekaw jestem, czy tak
Co trzymasz, ja leję czy na odwrót? Może być trochę ciężko.
co patyczek trzeba znaleźć.
Albo antenkę.
Antenki nie ma.
Nie ma, patyczek jest. Potrzebujesz jakiegoś specjalistycznego patyczka? Bez kory pewnie.
Nie wiem, czy drugiego lejka nie przyniosę.
Tego cieńszego takiego jakiegoś.
Tak, bo to jest ryzyko, że to kurczę nie wceluje tam.
Dobrze, że teraz nie jest noc, bo mogliby tu nas
Nie, ja pójdę po drugi lejek, wiesz?
Dobra.
Dobra. Jeśli mam. No dobra.
Patek włożony, tylko musisz lać.
No do tego trzeba jeszcze, kurde, specjalny widzę ten <laughs> lejek mieć. Pytanie, co w baku jest. Wiecie, to co robimy, to tak na żywioł, w razie co auto pojedzie na warsztat. Natomiast wiesz, to może być po tylu latach pompka padnięta, przekaźniczek jakiś.
No właśnie nie słychać pompki, tak mi się wydaje, nie?
No.
Ale to jest takie moje pytanie, gdzie jest bak? Tam jest bak. Dobra.
Piąteczka weszła. Mamy zaraz drugą piąteczkę. Gaśnicy nie mamy.
A tu las. <laughs> Peposz.
Lubisz zapach benzyny?
Lubię.
Fajny jest, nie?
Kojarzy mi się z latami młodzieńczymi, jak mój dziadek, taryfiarz stary, to kiedyś pamiętasz, jak były kartki kartki na benzynę.
No były.
I zawsze stały karnistry w bramie i tak pachniało w tej bramie u mojego dziadka. Zawsze wiedziałem, kiedy tankuję.
<laughs>
Tu jest jakiś bezpiecznik, on jest cały? Cały.
No i tutaj jest coś niepodłączone, więc może być tak, że jeszcze prądu po prostu nie ma na tym.
Ale no jak, czerwony z zielonym? No panuje tu w tych siedzeniach taki minimalizm, co?
<laughs> Kurwa, minimalist to mało powiedziane.
No.
Spartaństwo.
Ale widzę, że jest pompeczka do pompowania chyba odcinka lędźwiowego. Fajnie to wygląda. No powiem Wam, siedzenia naprawdę wyglądają jak odchudzone siedzenia takie do komputera, takie no nie?
Się mówi, że mam wsiąść jeszcze.
No siadaj, nie krępuj się. Wciskaj się, nie wsiadaj. Czekaj Miłosz, a weź zróbmy tak, bo może posłuchamy, czy pompka w ogóle pracuje, bo tak mi się wydaje, jakby pompka nie pracowała. Coś tam jest, jakiś przekaźnik, ale ja nie słyszę pompki w ogóle.
Ja czuję paliwo, bo śmierdzi.
No widać, że to jest Lotus, bo na przekaźnikach jest napisane Lotus. Dobra.
Słuchajcie, no niestety, polegliśmy. Musimy wjechać sobie autem na warsztat, żeby zobaczyć pompkę paliwa, bo najprawdopodobniej nie podaje paliwa. Przynajmniej tak wygląda z dźwięku silnika. Ma ochotę, ładnie kręci i tak dalej, ale no nie ma paliwska. Więc poddajemy temat. Zaraz będziemy w warsztacie. Ale przed tym, jak pojedziemy do warsztatu, to chcę, żebyście obejrzeli to auto, bo to u nas nigdy nie ma ściemy, więc widzicie, co jest. Ja się z tego samochodu tak czy siak cieszę, bo moim zdaniem został kupiony w bardzo fajnych pieniądzach, słusznych i generalnie jest kupę zapasu do tego, żeby go przywrócić do właściwego stanu. Natomiast tak, zaczynając od tyłu, mamy do czynienia, w ogóle całe auto jest zrobione z fiberglasu, czyli z włókna szklanego. Wszystkie elementy można zdjąć, można zostawić całą gołą karoserię, to się skręca na śrubach. To auto akurat jest no nie zmontowane, bo tak się umówiłem z poprzednim właścicielem, żeby go nie składał na sztukę, bo my go zaraz będziemy rozbierać i będziemy malować. A nawet fajnie będzie może pojeździć takim samochodem bez body. <laughs> Chodźcie tutaj, zobaczycie, co tu się dzieje. Mamy centralnie za siedzeniami kierowcy z tyłu umieszczony silnik. Silnik akurat to jest jednostka 2.0 turbo Z20 LED, czyli to jest silnik, który był używany w Oplach OPC, Astrze czy Zafirze. Ma on 200 kucyków, ma turbosprężareczkę i generalnie daje dużo frajdy z jazdy. Poza tym, że powiedzmy sobie, tu sam silnik jest umieszczony z tyłu, były też montowane tutaj silniki 2.2 litra, bodajże 147 koni wolnossące, które też już robiły niesamowitą robotę. Natomiast z racji tego, że jak wiecie, wszystkie auta, które staramy się mieć w naszej kolekcji, są takimi autami dość mocno niepowtarzalnymi, no to właśnie Speedster Turbo jest rzadszym samochodem, daje zupełnie inne właściwości. Myślę, że teraz jest coraz bardziej poszukiwanym autem kolekcjonerskim. Natomiast magia tego samochodu, poza tym silniczkiem, dzieje się również pod spodem. Pod spodem pokażemy Wam to na warsztacie, natomiast auto jest zbudowane na wannie aluminiowej, do której jest przytwierdzone to body. I samo zawieszenie też wygląda zupełnie inaczej niż w autach standardowych, dlatego że jest no, tak jakby wyspawane z rurek, za amortyzatory sprężyny Bilsteina, fajnie też robią robotę. W ogóle okazuje się z informacji, które gdzieś tam dostałem, Speedster Turbo charakteryzował się zupełnie innymi właściwościami jezdnymi, miał inne zawieszenie niż zwykły Speedster 2.2. Podobno mówi się, że w tym samochodzie w zawieszeniu majstrowało samo Porsche.
Cięcie. Śmieszność tego samochodu polega oczywiście na tym, że on jest lekki i szybki. To jest w zasadzie zabawka torowa, bym powiedział. Ale spójrzmy na opony z tyłu. Z tyłu mamy rozmiar 225, 45, 17. I teraz obstawiamy. Kamil, ty też możesz obstawiać. Jaki mamy z przodu rozmiar?
Są na pewno węższe.
No dobrze, no ale no to Ameryki nie odkryłeś.
I mniejsze. I tu jest jak jeszcze raz powtórz.
225, 45, 17.
No to będzie... Nie wiem, powiem Ci szczerze, zaskocz mnie.
175.
Tak chciałem powiedzieć, <laughs> ale...
No, słuchajcie, no to jest taka opona i większość właścicieli po prostu wymienia te felgi oryginalne. My oczywiście je zachowamy na półce, ale też założymy takie felgi z Lotusa, które z przodu i z tyłu mają tą prawilną szerokość 225, żeby to auto po prostu jechało.
Nawet to widać, nawet widać jak wchodzą bardzo głęboko w nadkolo, nie?
Zobacz, co tu się w ogóle dzieje. To jest oponka jak w maluchu. No w maluchu może przesadziłem, ale
No jest wąska.
no zobacz. Żebym nie był gołosłowny, 175 55 R17. Cyrk na kółkach, bym powiedział. Także to są takie śmieszne rzeczy, jeśli chodzi o ten samochód. Do niego wejście, jak już widzieliście, jest też ultra śmieszne. Mamy drzwi, nie ma klamki, tylko jest guziczek.
No i zobaczcie, co tu się dzieje, jakie są szerokie...
Co tu się dzieje, nie? Mamy próg, tutaj mamy jeszcze wannę. Zresztą tam wszystko widzicie, że to jest wanna aluminiowa, bo widać aluminium i to jest prawdziwe aluminium. Tutaj jeszcze też taki symboliczny znaczek turbo, że to jest ta właśnie prawilna wersja. Natomiast zobaczcie środek. Kamil, weź tutaj się zanurz. Spartaństwo.
Wiesz co, ale same obrotomierze i prędkościomierze przypominają takie trochę à la Ferrari, taki akcent, no nie?
Ja wiem, czy Ferrari, no to ten, ale zobacz, malutka kierownica.
Zobacz, tak, zobaczcie, jak jest umiejscowiony guzik startu. Centralnie, o, centralnie na desce.
W tym samochodzie nie ma klimatyzacji, nie ma elektrycznych szyb, nie ma kontroli trakcji, nie ma w zasadzie nic poza radiem i ABS-em. Chcecie zobaczyć, jak się wsiada do tego samochodu? Sobie wyobraźcie mnie 30 kilo temu, kiedy pierwszy... Ty przesunąłeś fotel. O ty łajzo.
No.
Tak to bym nie wszedł.
Szukałem zbiornika.
Dobra. Uwaga.
Zasada jest taka, wkładamy tyłek, wkładamy nogi i jesteśmy. Procedura w ogóle startu samochodu też wygląda śmiesznie, bo mamy kluczyk, który teoretycznie powinien startować rozrusznik, ale to co Kamil powiedział. Tutaj jest guzik start, gdzie on zaczyna nam kręcić. Zobacz, jak fajnie też wykonane są korbki.
Z aluminium.
To jest aluminium, ładne śruby, klameczka też nie schodzi tak jak w GT.
Boczki ładnie skórzane obszyte razem z plastikowymi panelami.
Tak, wiesz co, no i też czerwona skóra była taką opcją dodatkową, którą można było zamówić za dopłatą. Zwykle były czarne. Było czarno-czerwone, za dopłatą czarno-zielone, beżowe i niebieskie.
Rozumiem, że tu nie ma żadnej regulacji kierownicy? Czy jest?
Nie, no coś to jest. Tylko zobacz, masz małą kierownicę, auto nie jest włączone teraz, nie ma wspomagania, ja sobie kręcę nim jak chcę, ze względu na masę, nie?
Tak.
Tutaj, jak zobaczycie, mamy też bardzo dużo amelinium.
Tak.
Gałka zmiany biegów, pięciobieg.
Ja może przejdę z drugiej strony.
Dawaj śmiało.
Widać to aluminium po
Tak, po tym, że ono się gdzieś tam już utleniło. Natomiast mamy aluminium, tutaj rączka też ręcznego jest aluminiowa.
fajny tunel obszyty skórą, z tego co widzę.
Co obszyty?
Skórą.
Tak, tunel jest obszyty skórą, wiadomo, to my musimy wszystko ładnie sobie wyczyścić, ale nawet te fotele są zachowane w fajnym stanie. Widać, że auto długo stało. Nie wiem w ogóle, po co jest lusterko wsteczne, ale jest. Bo powiem Wam szczerze, przez szparę między siedzeniami w zasadzie nic nie widać. Daj Kamil kamerę, ja spróbuję to pokazać. Zobaczcie. Tutaj widzicie, no to no nie widzicie, to teraz spróbujemy odwrócić. Tak, no to mamy taki widok, słuchajcie, z lusterka. No teraz trzymam dokładnie w tym miejscu, gdzie lusterko, więc tam w zasadzie nic nie widać. Poza powiedzmy sobie,
To ja muszę w nim zasiąść.
poczekaj, <laughs> musisz?
Muszę. Chcę. Po prostu chcę.
A my się we dwóch tu zmieścimy?
A jak? Czekaj, czekaj, czekaj.
Udało się?
Udało się. Powiem Ci, że fajne podnóżki, co? Fajny ten patent jest.
No podnóżki zaraz, zaraz pokażemy, ale ja myślę, że wiesz co, chodź pokażemy jeszcze raz, jak wsiadasz, bo ja nie złapałem tego.
<laughs> Okej. To ja wysiądę. Powiem wam szczerze, jestem wygimnastykowany, ale mnie jest też problem. Czyli tak.
Dobra, Kamil, dawaj, próbujemy wsiadać.
O Jezus. Najpierw dupa, potem noga. O, jest.
Co ty z tą nogą zrobiłeś?
<laughs> Musiałem ją podnieść, żeby przeszła nad tym tunelem. Ale powiem Ci, że jest tak... A zamknę drzwi. O.
Kameralnie, co?
No powiem Ci, że jest strasznie już ciasno, no nie?
Tak mi się wydaje.
Fajne auto, podoba mi się.
Mała kierownica.
Zapalmy, żeby się kontrolki... A, odłączyłeś.
Nie, wiesz co, bo jest odłączony akumulator, także nie zapalimy. Tutaj mamy ten guzik start, czyli pierw trzeba przekręcić tą stacyjkę. Pokażemy Wam, jak będzie już auto w pełni mobilne. Później nacisnąć guzik start. Jeszcze tutaj jest taki guziczek magiczny, coś w rodzaju immobilizera, wydaje mi się. Ameliniowe pokrętła nawiewów, ale klimatyzacji nie ma.
Tak, pokrętełka.
Radio Blaupunkta, to we wszystkich widzę.
I co?
No i tak, i mamy słuchajcie, tutaj numerowane kolejne auto.
I masz...
To jest 4658 egzemplarz. Było 7300 parę sztuk wyprodukowanych, więc to gdzieś tam połowa produkcji. No i zobaczcie te boczki. A teraz, Kamilku, prośbę mam, wysiądź.
No. Oj, oj, oj. <laughs> Powiem ci, dziewczyna w miniówce już nie wysiądzie. <laughs>
Szok i niedowierzanie, bo to zobaczcie, to jest taka grubość tutaj progu i wszystkiego. Masakra. A to są podnóżki, o których Kamil mówił. Ładne pedały aluminiowe, a tutaj ma dla pasażera są miejsca na nogi, gdzie można te nogi położyć. Tam chyba są jakieś z boku
Tak.
cup holdery. <laughs>
No może nie, na pewno telefon tu nie wejdzie. Poczekaj, zaraz sprawdzimy. iPhone. 12 wchodzi.
Dobra. A zobaczcie, jak też są fajnie rozwiązane na górze te nawiewy na szybę.
Mini. Tak. Wiesz co, przypomniał mi to fiatowskie, no i Ferrari,
Fiat 125. Fiat 125, także można sobie regulować. I to są w ogóle, słuchajcie, jedyne nawiewy, bo zobaczcie, tutaj na desce rozdzielczej nic nie ma. Dla mnie to już po prostu no, szok. I zobaczcie, gdzie jest umiejscowiona lampka oświetlenia wewnętrznego. Także bardzo, bardzo ciekawe.
Wiesz co, ja muszę coś sprawdzić. Bo jak to się buja, no to pokazuj. Miłoszek, jak wysiadasz teraz ty.
Słuchajcie. A ty, patrz, tu są klaksony, ale zarąbiste, patrz, aluminiowa ten kierownica, a tutaj jest miejsce na klakson. Sztosik, kurde, bo myślałem, że tu, a tu jest sama poduszka. Z Kamila się śmieliśmy, jak Kamil wysiada. Teraz, moi drodzy,
Nie urwij tylko niczego, Miłoszku.
no generalnie ja jestem odświętnie ubrany, bardzo ładnie, ale powiem wam szczerze, że no wsiąść, wysiąść z tego auta to jest masakra. Co? Jesteśmy przy dachu, więc parę słów o nim. To jest tak zwany soft top. One występowały w różnych kolorach w zależności od koloru auta. Były czarne, takie czerwonawe i zielonkawe. To były dobrane do odpowiednich kolorów zewnętrznych auta. Ale co ciekawe, i myślę, że będziemy się starać, żeby to ogarnąć, były też hard topy, czyli normalny, twardy dach.
Chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było mieć otwarty dach i wtedy normalnie wysiadasz, wiesz, jak na amerykańskich filmach, wskakujesz i wyskakujesz.
Wiesz co przypomina mi ta ramka? Tak jak w GTK, no nie?
Tak, to jest takie samo coś jak, to jest takie same coś jak w GTK-u.
To też
Tutaj ktoś nam też bardzo fajnie ustawił wycieraczkę na bardzo sportowo w pionie, bo normalnie jest położona pod jednym kątem. No a co? Tutaj słuchajcie, mamy układ hamulcowy, akumulator, mamy chłodnicę, która łapie powietrze, zobaczcie, wlotem, górą, czyli łapie tędy powietrze.
chłodnicę.
Jest kierowane właśnie na chłodnicę, bo chłodnica leży na płask. Więc to też jest taka ciekawostka, jeśli chodzi o ten samochód. No i cóż, moi drodzy, my zaraz go zabieramy na warsztat do Piotrusia. Piotruś się ucieszy, bo będzie miał kolejną zabawkę do odpalenia. Chociaż nie wiem, czy Piotrek będzie w stanie się tam zmieścić, w razie co pompkę wmontować, więc może drugi Piotrek informatyk spróbuje to ogarnąć. No bo co, ja powiem Wam szczerze, że ja muszę się po prostu nim jak najszybciej przejechać, żeby była po prostu z tego frajda i radość. Poczytam sobie, jak można dostać się do zbiornika paliwa, do pompki paliwa, bo sądzę, że tam jest problem, bo może od spodu to trzeba zrobić, nie wiem, zobaczymy, bo to auto jest trochę tak jak klocki Lego.
Mogę mu nazwać to auto?
Jak?
Mydelniczka.
Mydelniczka?
Bo plastikowe.
No to Trabant był mydelniczką, nie obrażaj. Trabant był plastikowy z... no nie plastikowy, no też laminat.
Z tektury.
<laughs> Z tektury było DKW.
Okej.
Dykta, klej, woda.
<laughs>
No. Natomiast słuchajcie, tutaj my się bierzemy za to auto, będziemy Wam relacjonować, jak ono gdzieś tam jest odpalane, co z nim robimy. No i też będziemy musieli zdecydować, w jakim kolorze będzie. Ono jest oryginalnie czarne. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja myślę, że czarny to jest najgorszy kolor dla tego samochodu. Poza może kolorem srebrnym.
Miłoszku, ono jest w czarnym metaliku.
No czarny metalik, tak. To jest szwarc, coś tam.
Jest, ja już pokażę, ja już ci powiem, gdzie to jest. To jest napisane tutaj, bo zauważyłem. To jest Midnight Black Matte.
No widzisz. Więc mamy północny czarny mat, tak? To jak mat?
Metalik, metalik, matte.
Metalik, metalik. No ale tutaj też poprzedni właściciel mówił, że specjalista, który miał naprawiać ten samochód, no generalnie nie wykazał się i widać, że po prostu poniszczył resztę elementów, bo tutaj był dotknięty tylko przodem. Reszta jest porysowana, popierdzielona, więc jest jak jest. A zaraz lecimy do warsztatu, po warsztacie lecimy na pierwszą przejażdżkę. Jest i on.
No i moi drodzy, udało się już temat chłopakom ogarnąć. Autko pali, chodzi nie najgorzej, nawet bym powiedział bardzo fajnie. Zaraz się przejedziemy kawałek. Tak jak mówiłem, chłopaczki już ogarnęli. Brawa dla Piotrusia. Później wam powiemy, co to było. A teraz chwila prawdy. Zobaczymy, czy gada. I znowu wsiadanie. Ury! Daję radę. To co, czas się przejechać. Ho, ho, ho! No, moi drodzy, chwilę pochodził, ale jestem pod wrażeniem. Ma to takie przyspieszenie. To co? W następnym odcinku wyjedziemy nim na drogę. Pierw go rozbierzemy trochę, żeby było bardziej śmiesznie. Zdejmiemy wszystkie elementy. Ale to powiem wam szczerze, ma takie pierdziachnięcie na starcie, że się w pale nie mieści. I w następnym odcinku wspólnie z Piotrkiem wyjaśnimy, co było nie tak, że nie pykał. Do zobaczenia.